Cześć moje jogowe misiaczki, zapraszam na sesję rozciągania. Zaczniemy w balasanie. Możecie wziąć klocek, powędrujcie dłońmi daleko do przodu, kolana mogą być trochę rozsunięte. Jeśli używacie klocka, możecie go sobie podsunąć pod czoło. I powędrujcie dłońmi maksymalnie w przód, tak żeby barki przysunęły się do uszu, tak żebyście czuli, że wasze ręce nie mogą już podejść dalej. Spokojny wdech, spokojny wydech. Jeszcze jeden długi oddech. Teraz spróbujcie dłoni właściwie nie przybliżać, tylko mocno odepchnąć się od maty, tak żeby nam dolne plecy się tutaj wyciągnęły. Ściągamy w ten sposób trochę pośladki w stronę pięt. Cały czas się próbujemy wydłużyć. I teraz pozwólcie rękom na rozluźnienie, niech łokcie sobie opadną w stronę maty. Spokojne pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Podejdźmy. Usiądźcie sobie wygodnie, cokolwiek to dla Was znaczy. Może być siad skrzyżny, siad na piętach, siad prosty. Ręce przenieście do tyłu, splećcie w koszyczek, odrolujcie barki, zbliżcie jeszcze łokcie na ugiętych rękach i zacznijcie być może koszyczki odciągać od pośladków. Może będzie wygodnie, kiedy koszyczek się oprze za pośladkami i wtedy jeszcze spróbujemy wypchnąć bardziej klatę do sufitu. Długi oddech, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnijmy. Przenieście teraz ręce do przodu, ugnijcie do kąta prostego, włóżcie jeden łokieć w drugi, wyplećcie ręce do Garudasany. Łokcie chcemy unieść na wysokość barków i jeszcze trochę wyciągnąć te łokcie przed siebie. Jeśli macie ochotę, możecie tutaj dodać sobie koci grzbiet. Zostajemy tu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Od razu przemieńmy ręce, drugi łokieć w pierwszy. Znowu łokcie chcemy popchnąć trochę do przodu. Możemy dodać tego, do tego okrągłe plecy. Pięć, cztery, Trzy, dwa, jeden. Rozluźnijmy ręce. Usiądźcie sobie teraz na prawym pośladku, kierując prawą nogę do przodu. Niekoniecznie, albo przepraszam, teraz koniecznie, niech tu będzie kąt prosty, na ile się oczywiście uda. Lewą nogą tą z tyłu tak bardzo nie chcemy się przejmować. Jeśli jesteście w stanie tutaj położyć ręce na macie, to super. Jeśli nie, możecie sobie jakoś pomóc, ewentualnie możecie położyć ręce na bioderkach. Chcemy się tutaj odepchnąć tym prawym pośladkiem od maty, wyciągnąć i zaczynamy skłaniać się klatką piersiową w stronę łydki. Kręcę się tutaj do przodu teraz, swojego przodu. Jeśli jest to dostępne, to po prostu odkładamy sobie ręce, możemy również odłożyć głowę. Natomiast jeśli szukacie tutaj większych wrażeń, to możemy klatką nakierować się w stronę stopy. Będzie to wtedy zdecydowanie ciekawsze. I oddychamy spokojnie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatnie się podnosimy i teraz tą nogę z przodu chcemy wyprostować. Docelowo nogę z tyłu zostawiamy w tej rotacji wewnętrznej, czyli, czyli tej raczej dla większości niewygodnej. Natomiast jeśli w skłonie poczujecie, że to nie spodobało się waszemu kolanu, to oczywiście proszę posłuchać. Odpychamy się i to będzie całkiem normalne, że na początku będzie nas prze-, przesuwać na prawo. Możemy wtedy zejść niżej, czy, czy schodząc do skłonu niżej, odpychać się bardziej prawą ręką od maty i zostaniemy sobie tutaj w skłonie. Pamiętajcie, że skłon nie jest dobry wtedy, kiedy jest najniższy, tylko jest dobry wtedy, kiedy czujemy, że rzeczywiście ten tył nogi się rozciąga, nawet przy ugiętej troszeczkę nodze. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatnie się podnosimy i teraz noga z przodu nie będzie dla nas najważniejsza, więc jeśli Wam wygodniej, możecie zostawić nogę prostą, możecie zostawić nogę ugiętą. Ok. Zajmiemy się teraz nogą z tyłu, czyli lewa ręka będzie chciała chwycić lewą stopę z tyłu. Prawa ręka pójdzie do podparcia z prawej strony biodra. Ważne w tym ćwiczeniu, żeby nie przechylać się do przodu, bo nie będzie działać. Więc mogę się już troszkę odchylić na prawo, lewą nogę sobie chwytam, napinam poślad i przepycham biodra w przód. Jednocześnie mogę sobie lewe kolano trochę odsunąć, a jeśli jest przestrzeń, mogę zejść na przedramię. Wszystko zależy od dnia. Przód, uda, powinno być milutko czuć. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy nogę i przechodzimy na drugą stronę, czyli musimy usiąść sobie na lewym pośladku. Interesuje nas teraz lewa noga z przodu, ułożona mniej więcej pod kątem prostym, ręce w podparciu, wypychamy, trochę klatę odpychamy się pośladami i zaczynamy spływać do maty. Znowu możemy klatą się przesunąć w stronę stopy. Jesteśmy tutaj milutko na dziesięć, rozciągając pośladek. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Podnosimy się. Noga z przodu do wyprostu, strony są inne. Wydłużamy się, odpychamy się tym lewym pośladem i spływamy sobie do nogi prostej. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatnie tułów góra, noga z przodu do wygodnego ułożenia, noga z tyłu do chwytu, lewa ręka na lewo, czyli po lewej stronie biodra. Napinamy poślady i odsuwamy trochę kolano do tyłu, jeśli jest przestrzeń. Tutaj staramy się nie odkręcać klatką piersiową i udem w stronę sufitu. Raczej jak patrzymy przed siebie, to jest troszkę ciekawiej. No to jeszcze dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy delikatnie. Poskładajcie nogi. Rozciągniemy sobie jeszcze przyjemnie boczki, ręce w górę, wyciągamy się, splećcie ręce w koszyczek, wywijcie je do sufitu, przyciągnijcie się tu jeszcze trochę i wyplećcie jedną rękę, odłóżcie ją z boku biodra, przenieście tą górną rękę, ramię w stronę ucha. Tutaj akurat możemy odepchnąć, odkręcić trochę klatę w stronę sufitu i wyciągnąć się jeszcze na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, pilnujcie, żeby ręka nie leciała do przodu, trzy, dwa, jeden i mięciutko luzujemy. Podnosimy się jeszcze raz, obie ręce w górę. Znowu wyplećcie nadgarstki do sufitu, przeciągnijcie się, weźcie wdech. Z wydechem rozluźniamy jedną rękę, odkładamy do podparcia. Druga ramię w stronę ucha. Możemy delikatnie się odkręcać, tak żeby przyjemniutko porozciągać boczek. Jeszcze dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I też przyjemniutki luzik. Ok. Usiądźmy teraz sobie w siadzie szerokim, ale tylko z jedną nogą, czyli wyprostujcie sobie jedną nogę do boku, druga noga wygodnie ugięta, ręce do podparcia. I tu chcemy się odepchnąć i kuperki troszeczkę wypiąć. Jeśli przy schodzeniu do skłonu okaże się, że pośladki tracą kontakt z matą, no to musimy wrócić troszkę wyżej. Ok? Chcemy mieć stabilną miednicę. Zejdźcie tak nisko, jak jest dzisiaj ok, ale pamiętajcie, że znowu to nie bliskość waszego e, ciała do podłogi wyznacza, czy ten, czy ten skłon jest odpowiedni. Zostaniemy tu jeszcze na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Podnosimy się. Odkręcamy się teraz brzuchem w stronę prostej nogi i chcemy się do niej trochę zbliżyć, tak jakbyśmy chcieli się przytulić, ale co jest dla nas ważniejsze, że przeciwną rękę spróbujcie przenieść na zewnętrzną stronę nogi. Być może uda Wam się ją chwycić za stopę, ale to nie jest konieczne. Jeśli się da, to tym bardziej możecie nawet tą rękę wyciągać jeszcze przed siebie. Chodzi o to, żeby noga i plecy rozciągały mi się teraz po przeciwnych stronach. Drugą rękę możemy po prostu dołożyć i zostać sobie tutaj w wygodnym dla nas skłonie. Znowu wszystkie pośladki siedzą. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Troszkę się podnosimy. Teraz odłóżcie sobie mm, tą samą rękę, którą macie prostą nogę. Docelowo chcielibyśmy odłożyć sobie nawet łokieć. Może to być łokieć na udzie i jeśli z czasem poczujecie, że jest wygodniej, możecie sobie tym łokciem zjeżdżać trochę niżej. Głowę chcemy sobie oprzeć na dłoni. Jeśli poczujecie, że jest jeszcze więcej miejsca w ciele, możecie tym łokciem zjechać sobie nawet przed nogę. Druga ręka w górę. Wyciągamy się najpierw do sufitu, potem przyciągamy ramię w stronę ucha i możemy rękę ugiąć i gdzieś tam ją sobie po prostu oprzeć o siebie. Pilnować tylko, żeby ta ręka nie wypychała nam tułowiu do przodu. Raczej my tułowiem chcemy trochę odpychać tą rękę i jeszcze odrobineczkę barkiem się odkręcać. Tak jakbyśmy plecami właściwie chcieli przylgnąć do, do ściany za nami. Trochę się rozgadałam, więc zostańmy tu jeszcze na siedem, sześć. Oczywiście jeśli jest przestrzeń, że możecie zjechać sobie tym łokciem, to tą rękę można wyciągnąć nawet do stopy. W sumie drugą też, jeśli jest miejsce. Cztery, trzy, dwa, jeden. I tu mięciutko spływamy. Mięciutko się podnosimy <laughs> i równie mięciutko zmienimy stronę. Zaczynamy od skłonu centralnie w przód, więc łapki do podparcia po to, żeby pomogły nam się odepchnąć. My pośladami naprawdę chcemy się odpychać i wydłużyć kręgosłup i przez zgięcie z bioder, czyli Jeszcze wcale nie chcemy się w tym kręgosłupie e, rolować, czyli niech te plecy nie wyglądają jak banany. To schodzimy odrobinkę niżej i jesteśmy tutaj na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz przesuwamy się brzuchem w stronę prostej nogi. Wyciągamy się jeszcze znowu, pilnujemy, żeby się ten poślad z tyłu nie oderwał. Przeciwną rękę przekładam na zewnętrzną stronę nogi. Może być tyle, może być w stronę stopy, może być jeszcze dalej. Nie ma takiego znaczenia, jak daleko, zawsze jest ważne to, co czujemy. Druga ręka może sobie zostać i schodzimy do skłonu na dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatnie rozluźniamy i na drugą stronę albo łokieć do podparcia, albo ewentualnie na klocuszku można się też wygodnie podeprzeć. Druga ręka w górę, ramię w stronę ucha. Możemy rękę, rękę ugiąć i wyciągnąć tutaj cały bok. Milutko rozkoszujemy się tą pozycją. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnijcie. Delikatnie się podnieście. Przejdziemy teraz do leżenia. Połóżcie się wygodnie na plecach. Przejdziemy do szczęśliwego dziecka. Kolana na boki, ręce do środka. Chcemy chwycić stopy. I może tyle to już jest dość. Natomiast jeśli jest przestrzeń bez odklejania dolnych pleców, żeby podeszwy stóp skierować na sufit, to super. Jak nie, to dzisiaj każda inna wersja też jest super. Możecie się tu troszkę pokołysać. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy. Pójdziemy sobie teraz do, do skrętów. Zaczniemy od skrętu takiego, że stopy będziecie mieć rozstawione mniej więcej na szerokość maty. Ręce, ręce zaraz. Na razie oba kolana na prawo. I teraz nogę spod spodu, czyli prawą, przenieśmy kostkę na lewe kolano. Jeśli to będzie za dużo, spokojnie można z tego zrezygnować. Chcemy, żeby docelowo nasze kolana oba sobie spływały do maty. I tutaj ręce możecie przenieść za głowę, chwycić się za łokcie, wyciągnąć się jeszcze troszeczkę i oddychamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy, wracamy kolanami patrzącymi do centrum, w górę, stópki znowu na długich krawędziach, przenosimy nogi na drugą stronę. Może pójść teraz lewa kostka na prawe kolano. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Luzik, wracamy do centrum i teraz pójdziemy sobie do, do skrętów. Skrętów ręce mogą pójść na boki, albo proste, albo ułożone w kaktusa. Lewa noga niech będzie prosta, prawą stopę odłóżcie sobie na lewym udzie, lewa ręka, czyli przeciwna, chwyta prawe kolano, przenosi nogi na boku, tak jakbyśmy rzeczywiście, jeśli chodzi o biodra, chcieli położyć się na boku. Można sobie jeszcze to lewe bioderko trochę wyciągnąć spod siebie. Głowę dobrze by było odkręcić w prawą stronę i zostać tutaj na dziesięć. Możecie już zamknąć oczy. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy do centrum, zamieniamy nogi, ręce właściwie mogą zostać tak samo, czyli teraz prawa noga prosta, lewa ugięta, prawa ręka zgarnia nogi na swoją stronę, a my odkręcamy głowę w stronę lewej ręki. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Delikatnie wracamy do centrum. Możemy sobie obgiąć kolana, pomasować plecki. I ja Was tutaj gorąco zachęcam do relaksu i bardzo dziękuję za wspólną praktykę. Namaste.